Cześć, witajcie na kanale Siedliskowy. Powoli kończy się sezon na pracę w ogrodzie. Nadszedł czas zbiorów. No i w tym odcinku pokażę Wam, jak ja przechowuję warzywa przez zimę. Warzywa trzymam w drewnianej skrzyni. Następnie przysypuję je piaskiem. No i później mniej więcej tak raz w tygodniu piasek zwilżam delikatnie wodą. Tutaj mamy buraczki, marchew, pasternak oraz selery. No i teraz takie krótkie podsumowanie sezonu. Na plus na pewno ogórki. W tym roku było ich multum. Następnie truskawki wyszły całkiem nieźle. A na minus pomidory. No w tym sezonie kompletna porażka. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Cześć, do następnego razu.